Tak, zaczynamy.
Across the East Sea just to see you on.
Siema, tutaj CwanyVlog i dzisiaj opowiem wam o moich inspiracjach, które mnie motywowały do tego, aby nagrywać te vlogi. Pierwszą z nich będzie kolorowy, chociaż nie jestem żadną kopią jego, jak to chyba dwie osoby mi napisały. Może i się z nim inspiruję, inspiruję, ale nie chcę go kopiować. Zainspirował mnie tym, że ktoś w moim wieku potrafi zawrócić sceną, polską sceną YouTube'a, że potrafi coś osiągnąć nawet ktoś w takim wieku. Drugą osobą jest Kina. Może trochę mniej znana, chociaż pewnie ją znacie. Znaczy nie pewnie, ale możliwe, że ją znacie. Zainspirowała mnie tym, że człowiek nieważne jak wygląda, bez obrazu oczywiście, może coś nagrać. Bez względu na hejty, po prostu może wyrazić to, co czuje, to będzie robił to, co kocha i jebie go opi- znaczy opinia innych, czy jest ktoś brzydki, ładny, gruby, chudy. Dlatego też to mnie zmotywowało do nagrania. Trzecią osobą jest Aroe Hemix, teraz już zwany Aroezja. Po prostu podoba mi się to, jak on to nagrywał, jak te wszystkie słów kilka wychodziły, jak, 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 jak go ludzie za to lubili, po prostu chciałem pójść też w jego ślady i dlatego zacząłem to nagrywać. Czwartą osobą będzie Zapytaj Beczkę, czyli D Beczka. Podoba mi się to, jak on to nagrywa, że w jakiś śmieszny sposób to nagrywa, a to są po prostu same pytania. Też taki sposób vloga, jak ja miałem na początku kręcić, czyli Q and A Channel i po prostu po paru odcinkach zmotywował mnie to do mojego pierwszego. Piątą osobą będzie Rycz, Ryżowe Vlogi. Nagrał sam jako pierwszy odcinek Q and A i jest to osoba z mojego otoczenia, więc to mnie też tak zainspirowało, że ja też mogę, skoro on może, to ja też. I ostatnią osobą będzie też osoba z mojego otoczenia, Wicu z Triangle Mind T V. Zauważyłem, że on też nagrywał vlogi, że nie wstydził się tego, że jakoś mu to wychodziło, dlatego ja postanowiłem też coś zrobić, pokazać, czy mnie, znaczy zobaczyć, czy mi to będzie wychodziło. I zacząłem nagrywać właśnie cwane vlogi. Na razie mi się wydaje, że mi to dobrze wychodzi, chociaż nie wiem. Wysoko sobie postawiłem poprzeczkę moim zdaniem po drugim odcinku, gdzie chyba zaniżyłem ją na trzecim, tak mi się wydaje, ponieważ hejt poleciał za to, że wyraziłem moje zdanie o moherach. Rozumiem, są osoby stare, powinien być dla nich szacunek, ja szanuję je. Ale czemu mam szanować osobę, która mnie nie szanuje i załóżmy jest dla mnie niemiła? Jak będzie jakiś, jakaś miła staruszka czy coś, oczywiście, ustąpię. Ale jeżeli wiem, że nie mam nawet szansy ustąpić, ani, a, a potem widzę, że mnie nawet nie szanuje, że jest dla mnie niemiła, to czemu miałbym to zrobić? I to jest po prostu taka, taki dodatek do poprzedniego odcinka. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zadawajcie pytania, bo możliwe, że następny odcinek to będzie Q and A i no. Polecajcie znajomym, szerujcie, udostępniajcie.
Dawajcie mi jakieś rady, ja próbuję się ich posłuchać. Wiem, mam problemy z dykcją, nad którą będę pracował, ale to z czasem mi pewnie przyjdzie. Możecie podrzucać mi jakieś tematy, ja się spróbuję do nich dostosować jakoś. Nie wiem, wymyślę coś, co można było na ten temat powiedzieć, tak jak było z drugim odcinkiem, że teoretycznie ten drugi temat o związkach był pod-, podrzucony od was. Za to, za co wam dziękuję. Ja się teraz z wami żegnam. No. Pozdrówki. Peace yo. Miko, Miko, Miko. Optimusek, bo bym zapomniał, pozdrawiam cię.